Siedzi. Już mam pierwsze branie. Siedzi. No zobaczcie, taki arsenał dzisiaj będę używał. Już miałem branie. Wszystko widzę. Widzieliście? Siedzi. No chodź, chodź, chodź. Melduje się kolejny. Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na kanale MDD Fishing Team. Akcja rozgrywa się, jak widzicie, na jeziorku, w sumie na dwóch jeziorkach. Na jednym byłem dość krótko, a czemu to zobaczycie w dalszej części filmu. Generalnie będę się skupiał dzisiaj na muszkach od Jarka Roostera. Także no, będę używał muszek, które są lżejsze, z tego względu, że całe dno jest porośnięte zielskiem. No, główny cel to oczywiście szczupak, także nie przedłużam. Oglądajcie i wytrwajcie do końca. No zobaczcie, taki arsenał dzisiaj będę używał. Także, tak jak mówię, w większości będą to lżejsze muszki. Jest tego trochę, także będziemy rzucać, zobaczymy. Siedzi. Już mam pierwsze branie. Jak widzicie, dopiero zajechałem. Pierwszy rzut dosłownie. Założyłem muszkę na ciężkiej główce. Dość małą. Ale mówię, no. Pierwszy rzut już branko, proszę. I szczupaczek siedzi. A woda jest masakra po prostu. Zajechałem to już, rozmawiałem z lokalnym karpiarzem. To mówi, że nigdy takiej wody nie widział. Podobnież zarosła dość porządnie i dlatego się dzieje jak się dzieje. No ale zobaczymy, jak będą gryzły, to będzie dobrze.
No zobaczcie, rybkę już zmierzyłem. 65 cm. Branie piękne. No mówię, <laughs> mam nadzieję, że to nie jest zmora pierwszego rzutu. Woda masakra, po prostu kolor wody to jest... <laughs> No nic nie widać. Także dzisiaj będę opukiwał dno, tylko i wyłącznie. Zobaczymy, może skusimy jakieś większe. No leć, kolego, leć. No, szedł. A tu macie muszkę, którą użyłem przy pierwszym rzucie. No, obciążenie ma, ja wiem, z 12-14 gram. Jeden pojedynczy hak, no i włos. Także zobaczymy, czy jeszcze coś tam wyskubiemy z dna. Ale mi uderzył! O, ale ładny, ładny był. Ale pięknie uderzył muszkę, no. Jeszcze w drzewie jestem teraz. No powiem wam, że dość ciekawy szczupaczek był. No dopiero przyjechałem na to jeziorko. Czy dopiero, no z 15-20 minut. Rzucałem na dwie różne muchy i tą założyłem. Ona ma bardzo wolny opad. I proszę, drugi albo trzeci rzut. I już skusiłem szczupaczkę ładnego. Siedzi. Puknięcie było. No to mamy pierwszego szczupaczka na drugim jeziorku. Muszka ta sama, co miałem wcześniej branie właśnie tego większego. Ale powiem wam, że taki zły nie jest, a barwy no przepiękne.
No zobaczcie. Powiem wam, że długi, długi jest. Nie jest bardzo gruby, ale ubarwienie ma przepiękne. No i co, muszka ta sama co miałem tego większego. Fajnie, fajnie w ogóle w wolnym opadzie jest, także mega kusi. No i co, no, zmierzymy go i wypuszczamy. 70, no, prawie 7 cm. Macie tą muszkę. Jest to muszka od Jarek Roster. Także jeden z ostatnich filmów też widzieliście ją w akcji. W końcówce ma pojedynczy hak, z przodu kotwica. Także daje radę. Bardzo wolny opad, zaraz wam pokażę. Zobaczcie ten opad. Po prostu coś pięknego. Bardzo wolny. Do tego mega kusi. Już miałem branie, ale to jest malutki. Prowadzę praktycznie pod powierzchnią. Tak jak mówię, no wolny opad jest. I one po prostu wychodzą do tego. No to jest mniejszy, na pewno mniejszy. A ten taki już z 50-60 może. No ale muszka kusi, także na razie nic nie zmieniam. Zostaję przy tym, co jest. No chodź, chodź kolega. Nie szalej, nie szalej. A patrzcie, wypiął mi się, no. Ale jak mówiłem, no muszka ta sama. Prowadzę ją dosłownie pod samą powierzchnią. I pod drzewko. Nie na drzewko, tylko pod drzewko. Dobra, poprawka.
I praktycznie, ja nie wiem, na kamerze pewnie tego nie widać, ale ja dosłownie widzę tą muchę cały czas. Także jak jakieś branie jest, to wszystko widzę. Widzieliście? Ten wolny opad i to prowadzenie to jest po prostu torpeda. O. Tego podbiorę już. Dobra, jest, nie jest duży też. No zobaczcie, tym razem taki grzydylek. No 50 parę, może nawet po 60. Ta sama muszka, także nie zmieniam, bo fajnie mi gryzą w nią. Łapałem na muszkę z cięższym obciążeniem, z szybszą akcją, ale no nie było brań. Założyłem tą, delikatny opad i od razu tłuką. Także rybka wraca do wody. Poszedł. Siedzi. No. Rzuciłem. Dosłownie chwilę zakręciłem i strzał. Poprzedni wzielska. Chciałem zaraz koło niego trafić. Chodź, chodź. Tym razem kogucik w akcji. A nie jest duży. Dobra, trochę mnie chlapał. No zobaczcie, teraz taka muszka. I oto efekt. No na pewno, 60 na pewno. Też mega ubarwiony. Także fajnie, fajnie puknął. Niech rośnie. Ale poszedł. No tu macie tą przynętę. Ja tak mówię, ja go nazywam kogucik. Cała główka jest zalana, także tylko mangreweczka łączy. Jeden hak. No praca tak samo, zaraz wam pokażę. Zobaczcie. Przepiękny jest. Nawet go pod nie można przesuwać. Pięknie chodzi. Patrzcie, siedzi. Ale w ogóle nie uderzył, tylko zebrał.
<laughs> No, słabo walczy. Tylko ospały. Ale już taki nawet, nawet. No chodź, chodź, chodź. No spokojnie, spokojnie, już, już, chwila, chwila. No zobaczcie, melduje się kolejny. No powiem wam, że no brania nie było, tylko poczułem opór. Trochę widać, że ospały, no bo go ciągnąłem, tak szczerze mówiąc, to zero walki. No nic, na miarkę i jeszcze chwilę porzucamy. No ale powiem wam, że ciekawy jest, na pewno 70 ma. No to zobaczcie. I kolejny 70, równiutko 7 tym razem. Także ładny, ładny. No wracaj kolego do wody. Doszedł. No i co, ponownie kogucik w akcji. Także fajna, fajna przynęta. No ja już kończę, takie małe podsumowanie. Łapałem sobie 3,5 godzinki po pracy. Jak widzieliście, byłem na jednym jeziorku. To jeziorko mega przekwitło, woda normalnie masakra brudna. No ale co, udało się tam zrobić dwa brania w sumie, wyjąłem jednego szczupaka. Zmieniłem jeziorko, przyjechałem na jeziorko, gdzie jest woda dużo czystsza. No ogólnie jest porośnięte, mega, no ale udało się zrobić kilka fajnych brań. Także w ruch poszły przynęty te z wolniejszym opadem, tak żeby łapać nad samym zielskiem. No niektóre szczupaki, tak szczerze mówiąc, były mega ospałe, także po zacięciu w sumie no co, no ciągnąłem je i do podbieraczka, także dużo nie walczyły. No ale jak widzicie, przynęty od Jarka zrobiły robotę, także mega łowne. No i co? Zapraszam Was do subskrypcji kanału, żebyście byli na bieżąco. Komentujcie, lajkujcie, jeżeli macie jakieś pytania. Także trzymajcie się i do następnego.